Halo, z tej strony Pedro i jak pewnie wiecie, dzisiaj będzie nowa aktualizacja, nowy update do Pet Simulator X, a będzie się on nazywał Anime Update. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie leaki tej aktualizacji, czyli to, co się na 100% już pojawi, a dodatkowo pokażę wam, jak się do tej aktualizacji przygotować i jak oczywiście na niej bardzo dużo zarobić. No i oczywiście wszystkie ciekawostki na temat tej aktualizacji, a dzisiaj do wygrania będziecie mieli Huge Hell Rocka w wersji Golden Enchant Super Teamwork totalnie za darmo, ale musicie oglądać odcinek do samego końca i będziecie wiedzieli, jak go wygrać. A naprawdę warto jest obejrzeć cały ten odcinek do końca, ponieważ dowiecie się tutaj naprawdę wielu, ale to wielu ciekawostek. No to zacznijmy sobie może od przecieków, co zostało już pokazane. Powiedziałem wam, że będzie się ta aktualizacja nazywała Anime Update, a skąd to tak w ogóle wiem? Dzisiaj o godzinie 13 na oficjalny kanał Big Games na YouTubie pojawił się taki odcinek Anime Update, Pet Simulator X Update Preview. No i tutaj tak naprawdę nic, ale to nic nie zostało rozszerzone, więc nie dowiedzieliśmy się nic na temat nowej aktualizacji z tego filmiku. Czekałem z nagraniem mojego odcinka właśnie na to, żeby się pojawił ten odcinek, no ale no niestety nic on nie wniósł, oprócz potwierdzenia na 100%, że aktualizacja będzie się nazywała Anime Update. No dobra, więc w takim razie co zostało nam pokazane? Zacznijmy sobie może od tego, że dostaniemy takiego gifcika. Będzie to prawdopodobnie bardzo, ale to bardzo podobny gifcik do Anniversary Gift na jeden rok Pet Simulator X. Ja wam zaraz pokażę, jakie tam będą pety i jakie tam będą procenty, a dostaniemy go, jak zostanie 5 minut do licznika. A propos tego update'u, to widzowie, dzisiaj o godzinie 17:30 będę robił live'a z tej aktualizacji. Link oczywiście do tego live'a znajduje się w opisie i teraz tak, możecie kliknąć sobie powiadomienie, wtedy na 100% nie ominiecie tego live'a. Dodatkowo łapkę w górę możecie zaprosić i zagłosować oczywiście w naszej ankiecie. Pamiętajcie o tym, żeby zaprosić kumpli i być dzisiaj, 3 grudnia o godzinie 17:30 na YouTubie, ponieważ będziemy rozdawali Robuxy, huge pety oraz przede wszystkim będzie nowa aktualizacja do Pet Simulator X i będziecie mogli grać razem ze mną. No ale dobra, wróćmy sobie może do tych giftów. Mamy tutaj pokazanego Party Doga, Party Świnkę, a dodatkowo mamy Party Dragona i oczywiście ich wersję, oczywiście Golden. No i tak się prezentuje sam ten gift, naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny. No i tak jak mówiłem, bardzo, ale to bardzo podobny do Anniversary Gifta. No i oczywiście będziemy mogli też z tego dostać Huge Party Doga, naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny zwierzak, bardzo fajny pecik, będzie on bardzo, ale to bardzo podobny do Huge Party Cata. Jeżeli nie wiecie, jak wygląda Huge Party Cat, no to prezentuje się on następująco, no i dotk to będzie po prostu taka sama jego wersja, tylko że w wersji psa. Mamy pokazane nową budkę, będzie to jakaś budka drewniana, niestety nie mamy jeszcze powiedziane, za co będzie ona konkretnie, no ale mam nadzieję, że coś, co każdy będzie mógł sobie odblokować bez problemu. Mamy pokazanego nowego peta Anime Monkey, czyli po prostu małpa z anime, no i tak ona wygląda, naprawdę te pety, jak potem zobaczycie, są po prostu cudowne, świetne, wspaniałe, bardzo mi się one podobają. Mamy nową aurę, nie mam pojęcia, co ta aura może tak naprawdę odzwierciedlać, może to będzie jakiś super mega nowy enchant wprowadzony do Pet Simulator X, albo po prostu taką aurę będą miały wszystkie anime pety, nie wiem, zobaczymy. Agony Anime Pet, jeden z ładniejszych petów aktualnie do tej pory w Pet Simulator X. Ja zawsze byłem oczywiście fanem wszystkich Agony No i tutaj mamy jego wersję anime, no po prostu coś cudownego, wspaniały zwierzak. Nie wiem, czy on będzie za Robuxy, czy on będzie jako mythic, czy legenda. Unicorn anime, bardzo słodki, bardzo fajny zwierzak, bardzo fajnie pokolorowany, kolorystycznie jest to po prostu jeden z lepszych petów w całej grze. Tutaj mamy jeszcze raz tego unicorna oraz dwa nowe partikle, tak one wyglądają i tak się prezentują. Anime Corgi i jak zobaczyłem tego peta, to już chyba możecie mi naprawdę mega, ale to mega zaufać, że to będą jedne z ładniejszych, jak nie najładniejsze pety w całym Pet Simulator X. No widać, że Preston tak naprawdę zatrudnił nowe osoby, no to widać od jakiegoś miesiąca, że ta gra po prostu leci cały, cały czas w górę. Nowe ekskluzywne jajko, tak ono wygląda, tak się prezentuje, no tutaj nie ma nic szczególnego, oczywiście jajka za Robuxy, pewnie każdy je sobie będzie kupował, ale zobaczymy, czy będą takie same promki. Mamy nowego huge anime Agonego, jeżeli podobał wam się ten Agony jak mi, to ten pet będzie tak naprawdę dla was, ja bardzo, ale to bardzo chciałbym posiadać tego peta, tak szczerze to będzie mój dream pet, ale on prawdopodobnie będzie w jajku za Robuxy, do których ja nie mam szczęścia. Jeżeli chodzi o leaki, no to dostaliśmy tak naprawdę tylko, albo aż tyle, więc już wiemy naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo na temat aktualizacji. A teraz w ogóle dlaczego jest to aktualizacja anime, a nie jakaś inna? Gry anime na całym Robloxie aktualnie robią naprawdę mega, ale to mega dużą furorę. Mega dużo osób w nich gra, a najwięcej oczywiście w Blox Fruits, to jest prawie 600 tysięcy osób, naprawdę 728 tysięcy nawet, naprawdę ta gra robi totalne oro. No i Preston chce, żeby wszyscy ci gracze, którzy grają w gierki anime na Robloxie, przeszły też po prostu do Pet Simulator X, czyli chce po prostu rozszerzyć swoją działalność na inne krainy. Według mnie na tej aktualizacji dzisiaj może być nawet około 400 tysięcy osób, dlatego naprawdę będzie to mega, ale to mega duże przedsięwzięcie. W sumie to możecie napisać w komentarzu, ile według was będzie osób. Widzowie, niestety zniknie event jesienny. Na 99,9% eventu jesiennego już nie będziemy mieli w Pet Simulator X, ale wydaje mi się, że Lucky Bloki nadal zostaną. Więc jeżeli chcecie nadal sobie pootwierać te jajka po prostu za gemy, nadal chcecie Scarecrow Cata, albo po prostu chcecie posiedzieć w tej krainie, no to to jest ostatnie chwile, ostatni czas na to, żeby to zrobić. Lucky Bloki zostaną, ponieważ one są tylko i wyłącznie tydzień czasu w Pet Simulator X i wydaje mi się, że ich jeszcze nie usuną. Jeżeli chodzi o tą aktualizację, to wydaje mi się, że to będzie po prostu kolejny świat na Voidzie, do którego będziemy mogli wchodzić, czyli będzie on z podpisaną po prostu czwórką i nie wiem, będzie on na przykład tutaj, albo będzie tutaj, czy tutaj. Wydaje mi się, że to po prostu będzie świat na Voidzie. Więc co za tym idzie, będzie wam potrzebne naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo Rainbow Coinów, bo one się zawsze, ale to zawsze przydają. No a wiadomo, żeby zebrać sobie Rainbow Coiny, idziecie do waszej najlepszej krainy, jaką tylko i wyłącznie macie. Moja to jest ta za wodospadem, no i niszczycie najlepszego możliwego chesta, ale wszystkie pety muszą mieć Enchant Rainbow Coins 5. No ale o tym już mówiłem wielokrotnie na tym kanale i naprawdę bardzo, ale to bardzo często się to powtarza, Bo po prostu dzięki temu zarabiacie naprawdę ogromne ilości gemów, no i polecam tak wam to robić. Oczywiście nie gemów, tylko Rainbow Coinów. Dodatkowo w każdej aktualizacji przydają się gemy, więc polecam wam bardzo serdecznie zarobić sobie jak najwięcej gemów, a jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to oczywiście polecam obejrzeć wam któryś z moich odcinków, ponieważ naprawdę mega, ale to mega dużo razy to tłumaczyłem. No i gdy już wejdzie nowa aktualizacja, no to jeżeli wydropicie szybko jakiegoś mega, ale to mega dobrego peta, od razu go sprzedajcie, ponieważ ceny od razu po update'cie są naprawdę mega, ale to mega wysokie i na przykład jakieś ekskluzywy, huge, czy po prostu jakieś mythicale można naprawdę mega drogo sprzedawać. To jest też ostatnia szansa na to, żeby sobie kupić w bardzo promocyjnej cenie po prostu pety za robuxy, ale są po prostu one już tak mega, ale to mega często dostępne, że ich ceny nie są po prostu ogromne. No i warto być właśnie na te 5 minut przed update'em, ponieważ jeżeli będziecie, no to dostaniecie za darmo takiego gifta, no a wiadomo, że to są jakieś szanse na huge peta. No chyba że boicie się ryzykować, no to jak boicie się ryzykować, no to nie otwierajcie tego gifta i kupujcie sobie jak najwięcej tych giftów od razu po tym, jak zostaną one dane, ponieważ wtedy będzie najmniejsza cena. A gwarantuję wam, że za 2 tygodnie albo za miesiąc te gifty po prostu będą dużo, ale to dużo droższe. A żeby wygrać takiego huge Hell Rocka totalnie za darmo, musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo anime oraz wasz nickname z Robloxa, a losowanie będzie za około 3 dni. Chyba już dużo mocniej nie możecie się przygotować, to wiadomo, możecie sobie kupić Robuxy, ponieważ wiadomo jest, że będzie nowe jajko za Robuxy, a na tym można zarobić naprawdę dużo gemu. Jeszcze raz wam bardzo serdecznie przypominam o live'ie, który będzie o godzinie 17:30 na moim kanale, więc wbijajcie sobie bardzo, ale to bardzo serdecznie, zagramy, rozdam za darmo huge, Robuxy, gemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc wbijajcie 17:30, link w opisie. Ja jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo podekscytowany tą nową aktualizacją, tym nowym update'em i już się nie mogę doczekać, ale tak już mam w sumie od miesiąca, bo od całego miesiąca już robię tak naprawdę cotygodniowe aktualizacje w PSI. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano, pa pa!